A więc Elolo 320 Kubala. Dzisiaj jesteśmy w BONEWORKS, tylko że na moim kanale Ety. I dzisiaj będę grał w horrorową mapkę w BONEWORKS. Dokładnie. Ja troszeczkę grałem, przepraszam, ale nie wchodziłem, nie grałem większość w tą mapę, ale nie zwiedziłem jej całej. Tylko weszłem do tamtego budynku, więc... Jeszcze jedną rzecz, jak coś... Zrespiłem latarkę i tutaj muszę przedstawić jedną rzecz.
Well, hello.
Siema, Ford. O kurde, to zadaje damage'a. Musiałem tę broń przetestować. Ale na wszelki wypadek jeszcze zrespię, słuchajcie, pistolet. Tylko nie wiem, gdzie on jest. To jest Alex, to nie to. Tutaj. Dobra, jak widzicie, to jest taki pistolet. On będzie w moim filmie pokazywanie broni w BONEWORKS. I mam jeszcze oto latarkę. Siema Ford, siema. Nie no, ale dobra. Jak widzicie, no mam nowego skina. Dla mnie jest spoko, więc na razie schowajmy najlepiej pistolet. Bo nie wiadomo, co może... Znaczy tam nie ma nikogo, ale... Wiecie. Nie wiem. Mapa jest bardzo dopracowana. Jak widzicie, tutaj mamy papieroski. O Jezus! Siema Ford. Dobrze. Sprawdźmy tutaj jeszcze... O Jezus! To jest bankomat. Działa! Dobra, idziemy. No nie potrzebujemy latarki. Wchodzimy. To wszystko jest dotykalne. O kurde, amunicja! Na pewno nam się przyda. O, coś mi się z ręką stało. Naprawiła się. Mam jakieś tabletki. Bane. To nie wiem, jakieś... Fu, co to? Chyba wezmę tabletki, bo jestem, no słuchajcie, chory. Co tutaj? Purple Guy? Chwila. O Jezus!
To chyba te dzieci, tak? Nie gram w FNAFa, więc nie znam się. Dobra, walić to. Jak to wyłączyć? No halo! Jezus. Jezus, coś jest. Nie gram we FNAFa. I nie planuję, bo mi się ta gierka nie podoba. Dla mnie oczywiście. Okej, tu mam jakieś picie. G, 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 G. Dobra. Czy tu? Oj, o! Dobra, no domknij to. Tutaj mam jakieś pizzę. O Jezus. Maria. O, to bym sobie kupił. Nie, co to jest? To nie. Sorry, jednak nie. Płatki. No niech będą te. O, kubki. O kur... O Jezus! Maria. Czekajcie, bo ja gram na siedząco, może wstanę. Co to było? Pijemy. No co jest? No to leci? To się zmroziło! Ech, dobra, czekajcie. Ostrożnie. Szy! No, trafiłem sobie debilem. Szy! O kurde. No dobra. Nic nie widzicie. Chwila. Dobra. Proszę, o Jezus, chyba kasę przewróciłem. Proszę pana! No nie, moje płatki. Kurde, kawę zrzuciłem. To jeszcze pójdę po jedną rzecz, czekajcie. No. No. Dobra. Patrzcie to. Kurw. Proszę pana! Pan głuchy? O, dzień dobry. Mógłby pan podać te płatki? Dobrze. Dziękuję. Proszę zapłacić. Ja sobie jeszcze kuleczkę wezmę. Chodź. Dobrze, dziękuję.
Jeszcze kuleczka. Czekam. O Jezus. No. A jeszcze proszę pana, co się stało z tym telewizorem? Bo on taki jakby zepsuł. O Jezu. O, guzik. Nie klikaj. Przecież żeby nie było na mnie. Proszę pana. Może pan to kliknie? No kurlera jasna, proszę pana. To panu nie bije. Ja mam tu giwerę. No chce pan w mordę? No, no, proszę. Dawaj hajs. Pip. Jasna cholera! Spitalam! Mnie tu nie było. Mnie tu nie było. Spierdzielam z tego sklepu. Ford! Ej, kto tam jest? Ej, kto tam jest? Kto tam jest? Ej, to jest creepy. Ford? Ford. Ej, mi ciarki przechodzą. Ford.
What up, son?
Ford, przestań mnie cholera bić! Jesteś moim ziomeczkiem. My idziemy do tamtego domu. Wiem, o czym sobie myślisz. Idziemy tam. Chodź. Mordo, idziemy. Jak coś, to cię tam wrzucę, okej? Tam jeszcze jest jakiś kolejny dom. Tam ktoś jest.
Okay.
Zamknij mordę, gościu. Ej, tam to jest creepy.
How's it going?
Zamknij mordę. Ja cię strzelę.
What up, son?
Zamknij tą mordę. Wstawaj. Cholera. Jakiś telefon. Ford, chodź.
All right.
Bo ci łeb ostrzelę. Cholera, gdzie ty idziesz, Ford? Idziesz ze mną.
What?
Zamknij mordę.
Dobry. Ford, pukaj.
Oh, what up, son?
Nie, no nie da się z nim, no zaraz go Stój tu. Stój. Dobrze. Bardzo dobry.
All right. What up, son?
No strzelam mu łeb zaraz. Leż tu.
Hello.
Zamknij pyska, no. Okej. Jestem tak posrany, słuchajcie. O kurde. Krew.
How's it going?
Ford, wstawaj! Cholera jasna, wstawaj! Ale u mnie wieje, dajcie spokój. No wstawaj, cholero jasna, no! Ocknij się! Krew jest! Detektywie! Bo cię strzelę ryja! Mogę? Aj, nie da się. Ford, idziemy to sprawdzić. Tak, mordo, idziemy to sprawdzić. Zaraz wejdziemy. Cholera jasna! Dobra, to zostań w domu. Ale nie wychodź, bo zostaniesz zastrzelony, chłopie. To jest misja. Bardzo dobry chłopiec.
Oh, what up, son?
Zostań tu, no! Coś musi, słuchajcie, dzieje z głową Forda. Może go hipnotyzuje. Nic nie wiadomo. Tam jest kolejny dom. Ja się boję już tam chodzić. Ech. Tu nie ma... Cholera, tam nie ma okna. Ty jesteś moją... Czekajcie, mam pomysł. Wejdę dachem. O cholera jasna. Chyba nie wejdę raczej. Kurw. Nie da się dachem wejść. Trzeba mieć super siłę. Kulera! Wejdź tym dachem. Wszedłem. Ten alarm cały czas... Nie, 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 zjadę, zjadę. Ale mam lepszy pomysł. Coś tam jest. Ford, mam nadzieję, że został w domu. Ford się wypierdzielił. Ford.
Hey there!
Siema, mordo. Mordo, wstawaj. To nie jest zabawa. O Jezus, przypierdzielił. Mordo, to jest creepy.
Nie wiem, czy to właśnie jest mapa z Gmoda. Wlatuj tam.
What up, son?
Mordo, wjeżdżaj tam.
How's it going?
Ja się boję. Jak cię wciągnie, to wciągnie. To już nie moja wina. Nie, to jest takie creepy. Ford, no wstawaj, debilu. O Jezus, ja się wystraszyłem.
What up, son?
No mordo!
Oh.
O cholera. Ford dednął. Mam lepszy pomysł. Ford? Okej, Fordowi nic nie jest. Ktoś był. Huh? Okej.
Oh, what up, son?
Siema, mordo. Jesteś odrodzony. Tutaj ktoś był. Mordo. To nie jest zabawa. Chodź, idziemy. Połóż się. Połóż się. No połóż się do cholery. Nic się nie stało, okej. No ale nie śpij, no. Idziemy dalej. Ale uwierzcie mi, na tej mapie można się zesrać. Szczególnie jak gracie na VR-ze. Dlatego biorę mojego kolegę Forda.
How's it going?
Ja Gościu. W tym sklepie taka impra chyba jest.
Okay.
Zamknij mordę, ale się wystraszyłem. Zamknij, chłopie, mordę, no. Chłopie, zamknij mordę. Naprawdę, chłopie, zamknij mordę. Ja się tu zaraz zesram, no. Takie ciary przechodzą. Teraz chyba wyjdę. O kur... Ja pier...
Okay.
Kur...
What up, son?
Do cholery. To jest Jake.
Hey.
IP. Okej.
Well, hello. Hey.
Hey there!
Sturyja!
Well, hello.
Czekajcie, muszę go zabrać. Mordo, musimy to rozwiązać tą zagadkę.
Well, hello.
Pisało. Zamknij! O kurwa. Przepraszam. Już dwa razy w tym filmie zabruźniłem.
Hello!
Na słowo na K. No przepraszam, ale to jest ze strachu, no. Może to jest jakiś koszmar? Nic nie wiemy. Na ten temat. Tam coś w mojej babci jest chyba. Nie, no ja się zesram, no.
Okay.
Zamknij ryja. A, ja zesram się, słuchajcie. Kłódka. Ja pierdzie. Otwieramy to. Gościu, mam teraz taką sprawę. Wpierdzielamy się do domu. Nie działa, dobra. Mordo, to jest duża akcja. Wyjmuję latarkę. O cholera. Zaraz mi się gogle rozładują. A ja muszę iść w kupę potem. Ja pier...
How's it going? What up, son?
Zamknij ryja, gościu. Zamknij ryja. Nie, zamknięte. Ford. Zapomnieliśmy. W tamtym domu jest...
Hey!
W tamtym sklepie jest winda! O cholera, jestem pod takim stresem. Jezus, Ford, wskakuj. Wskakuj. Co jest? Nie mogę tu...
Hey!
Ford, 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 Ford.
Ha ha!
Co jest? Ford, opanuj się! Ja pierdzielę. Wchodzimy do sklepu. Ford, zamknij ryja. Musimy to zrobić.
Okay.
Au, au, moje ręce, au! Gdzie ja jestem? Ford? Ford? Czy jestem na windzie? Ford? Ford? Tknąłem! To jakaś krew jest! Co to jest? O cholera. Ja pier... Widzowie, bo tam były jakieś wenty. Ja wyjmuję spluwę, ja wyjmuję spluwę. Coś mi się tu nie podoba. Co to? Ale ja nie mogę stąd... Muszę zrobić jedną rzecz, słuchajcie. Muszę włączyć na chwilę Nimbus Guna. Gdzie ten Nimbus? Cholera. Nie, o ja chcę mieć Nimblusa, gdzie on jest? O, mam cię. Ford? Ford, cholera, nie klikaj tak.
Okay.
Zamknij japę, bo cię tu zastrzelę. Co? Zastrzelę cię. Co to jasna cholera jest? Co to jasna cholera jest? Potrzebujemy sygnał. Aha, to jest tylko tekstura. Radio. Potrzebujemy sygnału. Jakiego znów cholera sygnału? Guzik. Co to? O chole... Puśćcie mnie! To się zawala? A! Wenty! O Jezus, gdzie jest moja spluwa? Nie ma nigdzie... Ej, zgubiłem spluwę. Radio. To już chyba mój koniec, słuchajcie. Nie mam spluwy, nie mam niczego. Ford zginął. O cholera. Teraz by mi się przydała spluwa. To jest chyba ten Purple Guy. Zamienia się w tego.
Jego dusza chyba w tym jest. Gościu, Jezu! Ja się nie znam na FNAFie, więc nie wiem. Mordo! Ja się boję, że będzie jumpscare. A, jak dotykam ściany? Mordo. No. O. Mordo. Wszystko okej? Okej, widzowie, chyba to na tyle z tej mapki. Naprawdę fajna mapka, bardzo creepy. Polecam wszystkim. Ej, to było chyba na tyle, zostałem z Purple Guyem. Papa. A!